Jeżeli chcesz ustawić indywidualny dzwonek dla wybranego kontaktu w Redmi Note 14 Pro plus 5G, to najpierw musimy otworzyć aplikację telefonu i następnie oczywiście przechodzimy do kontaktów. Wybieramy kontakt, dla którego chcemy ustawić jakiś inny dzwonek i następnie w ustawieniach kontaktów w tej sekcji znajdziemy dzwonek kontaktu. Możemy wybrać obecny dzwonek i tutaj najprawdopodobniej chcemy wybrać aplikację Motywy, gdyż również tę samą aplikację stosuje się podczas zwykłego zmieniania dzwonka. Następnie możemy wybrać jeden z fabrycznie zainstalowanych dzwonków, bądź możemy wybrać dzwonek z naszego urządzenia, jeżeli na przykład pobraliśmy z internetu jakiś. No i oczywiście mamy też sklep z różnymi innymi dzwonkami, które możemy sobie pobrać i wybrać. Ja natomiast wybiorę fabryczne i tutaj możemy nacisnąć na jakiś dzwonek, aby włączyć odsłuch. I jeżeli dany dzwonek nam się spodoba, to możemy nacisnąć zastosuj po prawej stronie i następnie zatwierdzamy wybór, naciskając OK. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.